Cześć, lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w jubileuszowym 10. odcinku z... Tak, to jest 4. <laughs> Z kolorowej przygody, o właśnie. Tak, w końcu mamy to. I zanim zapomnę, zanim kolejny raz zapomnę, bo cały czas zapominam, zanim kolejny raz zapomnę, potrzebuję trochę drewna. I tak, to jest ten moment, słuchaj, oczywiście to jest ten moment, Boże, myślałam, że mam mikrofon włączony. To jest ten moment, w którym robimy płytki naciskowe. <laughs> Finally. <laughs> O tutaj nie postawię, dopiero tutaj. Serio. Ale wstyd. Ale wstyd. Dobra. Ognisko płonie, jedzenie się robi. No całkiem elegancie. Dobrze. Czekamy, aż się przepali reszta żelaza. Czy już się przepaliła? 15. Dobra, możemy zacząć, myślę, robić lepsze itemki. Po pierwsze, miecyk. Po drugie, no nie jeden. Z 3 powinny starczyć. Tak myślę. Okej, to odłożymy. To odłożymy, to... Aha, tutaj już nie mam miejsca. Musimy się zająć jakimś magazynem niedługo. Dobra, zrobimy tak, tak, tak. Jedzenie. Więcej patyków. Więcej drewna. Nie, to jest jungle, to nie, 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 nie. Jungle jest na ten. A, i właśnie. Gdzie są moje jagody? Jagody, jagody, jagody. Gdzie są moje jagody? A tutaj. 20, dobra. Nie, dobra. No właśnie. Miałam zrobić ogrodzenie, z jagodami. Tak jak to było na którejś serii ostatniej. Którejś. Ale nie pamiętam. Gdzieś tutaj trzeba będzie... Dobra, to wiecie co? Spokojnie. Rozsadzimy na razie te jagody. Jakkolwiek, żeby one rosły. Może nie jakkolwiek, ale załóżmy, że tego nie będzie. Tutaj będzie płotek szedł. Zamiast tego. Albo nie.
No właśnie, no bo nie chciałabym sobie teraz spierniczyć tego. Ale jaja. Dobra, nie wiem zupełnie, jak chcę, żeby wyglądał ten płot, więc nie jestem w stanie teraz niczego zrobić. Więc po prostu posadźmy to tak, jak jest. Na razie, niech się to rozrasta. Jak będzie więcej, to wtedy będziemy się martwić. Tutaj buraczki nam wyrosły. Tylko z jednym seedsem. Słabo. Potrzebuję to oświetlić wokół, ale dobra, na razie będziemy w nocy spać. Więc nie ma spiny. Zamknęły się te drzwi? Zamknęły. Cykuś? Ile jesteśmy... Jezu, jak się wystraszyłam. Jak to się tutaj tak w ten zbagowało, to masakra. Dobra. Co jeszcze potrzebuję? To mam. Jeszcze więcej jedzenia by się jakiegoś przydało. Bify. 6 bifów. Nie mam węgla. O kurczaki. Nie mam węgla. Dobra, przepalimy to <laughs> drewnem. Serio. Ty już żeś puściła <laughs> jagody. Jesus. Ledwo co posadzony, nie? Ledwo. Dosłownie ledwo co. No dobra. To jedna więcej, 21 w takim razie. Dobra, za każdym razem jak widzę te łososie, wydaje mi się, że to jest jakieś inne zwierzę, ale dobra. Jak tak, to tak. No dawaj jeszcze dwa. Bitrota mogę odłożyć. To też weźmiemy. Albo nie, wiecie co? Nie, bo to nie ma sensu z takimi rzeczami. Weźmiemy sobie po prostu, rozrzucimy to na chlebki.
Wszystko można przerobić na chleb. 33. Tutaj 2, dobra. Czy czegoś jeszcze potrzebuję? Zastanów się, dziewczyno, zanim pójdziemy w tę przygodę życia. Sticky mogą zostać, dobra. Dobra, załóżmy, że mamy, ale najważniejsze, mamy normalne rzeczy. Mamy żelazne rzeczy, więc jesteśmy bogaci w tym momencie. Słyszałam, że już nie jest tak łatwo z żelazem i węglem. Więc mało. Czekajcie, dokopę jeszcze tych drzew, bo mam wrażenie, że będzie mało. Chciałabym się przygotować najlepiej, jak tylko to możliwe, nie? Okej. Dobra. Tutaj jest jeszcze jakieś jedno małe. Akurat może wtedy liście to spadną brzydkie. Mhm. To trzeba zmachać. Okej. To już sobie samo wtedy odpadnie. To też trzeba rozdzielić. Okej. No i to już sobie powinno pospadać. Patyczki biorę. Sadzoneczki biorę. O, więcej sadzonek, proszę bardzo, świetnie. Dobra, wszystko. 26 plus jedno jabłko. Dobra, tą siekierę najwyżej się wyrzuci. No problemu. Lecimy. Już nie wiem, czy tego jedzenia nie jest mało, ale to w sumie to prawie jest tak jedzenia, no ale... No ale! Tak, miałam to dokopać, ale oczywiście nie miałam czasu. Kiedyś to dokopę. Ewentualnie zrobimy jakiegoś live'a z kopania tego tunelu. Kiedyś wieczorem. Kiedyś. Nie wiem kiedy. Za rok, może dwa. No dobrze. Teraz przyszłam. Teraz jestem gotowa na wszystkie przeciwności losu, które się tutaj znajdują. Czy redstone ma jakieś nowe zastosowanie oprócz tego, że? Oprócz tego to zawsze... O nie, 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 nie.
Dobra, to było bardzo niebezpieczne. Myślałam, że tam jest małe jeziorko, ale tam jest niestety coś gorszego. Dobrze, idzie zombie. O fuck. No ty, cwaniaku. Tak, jeszcze wejdź na mnie. Dobrze. A, kostki dostałam, świetnie. To jest ten świecące pnącze. To chyba tylko silk touchem można wziąć. Mam problem. Tak, lampa. Robi to dużą różnicę, bo mnie ta lampa w tym momencie oświetla. Naświetla mi oczy i ja nic nie widzę. O ty cwana bestio. Dobra, idzie. Nie podejdziesz, cwaniaku, bliżej. Taki jesteś. Ale wyglądam jakbym miała ryj czerwony, lol. <laughs> O, w końcu. Jakieś żelazo. I mamy, proszę Państwa, pierwszy lapis. Dobrze, cieszę się. Pan lapis się przyda.
Dobra, jeden pies, czy ja to trzymam tak czy tak. Ale wiecie co? Czekajcie. Jak sobie zrobię tutaj 4. Jasność. Zawsze mogę grać na podglądzie. Teraz podwiększyłam jasność na podglądzie. I na podglądzie coś widzę, ale nie widzę tego na ekranie, nie? Dobra, tutaj nic nie ma. Zabierzemy te pochodnie, bo będą problemy zaraz z pochodniami. O, na przykład tutaj jest creeper, ja go nie widzę, ale na podglądzie go widzę. Naprawdę to jest... Nie no, zajebiście. No w sumie mógłbyś wybuchnąć. Dobra. Czy coś mi to odkryło? Nie. Tak, patrzę na podglądzie, czy jestem bezpieczna, lol. No. Przez małe gówno się zablokowałam. Węgiel. Chyba węgiel. Wygląda jak węgiel, może od tego zacznijmy. Ale tak, cieszę się na węgiel. I cieszę się, że jest go dużo. Zbiorę wszystko, co jest z tego węgla. To nie jest węgiel. To jest węgiel. Ale jaja. Nie, to był zwykły węgiel, tylko tyle, że wkopany w coś. Dobra, nie podobają mi się te pierdolniki. Niestety, przepraszam, ale to mi się nie podoba. Ładnie to tak z dwóch stron. Ładnie to tak z dwóch stron atakować.
Boże, nie myślałam, że tak się będę cieszyć na węgiel. O, żelazo, jak dobrze. Jak dobrze. Nie może jedno. No dobra, dwa. Dobra, tam chcę iść. Tam się coś świeci. Okej. Tutaj mamy więcej żelaza. Bardzo się cieszę. Dobra, tam nic nie ma. Aha, tam się coś świeci. Redstone. To nie był redstone. Co to jest? W takim... A, to jest redstone, tylko ja złym tym walę. Wszystko jasne. Fuck. Ziomek. Naprawdę mnie <laughs> irytujecie dzisiaj. Tak, tutaj będzie ładna miniaturka. O, żelazo. Lol. Widzieliście, jak się schowało? Dobra, podniosło się. Chciałabym się wbić tam na górę. Postawić gdzieś pochodnie, żeby widzieć, co tutaj się w ogóle dzieje. Okej, lewitujący gravel. Czyli takie jeziorko dziwne. Dobra. To nie ma sensu. Idźmy gdzieś dalej. Tak, na przykład tutaj w dół.
No ta, zabieraj pochodnie, zabieraj pochodnie. Teraz bym musiała je na nowo rozkładać. Mam wrażenie, że idę w jakimś dziwnym kierunku, ale lapis mamy. Bierzemy lapis. Przyda się do enchantów. Tego kłucie. Albo dobra. Wezmę. Bo mnie wkurza, że tutaj tak leży. Najwyżej będę wywalać. Wolę wywalić to niż węgiel. A może jednak z tego pożytek jakiś będzie. No to trzeba przepalić. To będzie exp. Ale tego dużo. Bez sensu. Tyle to powinni węgla dawać. A ja pierdlę. Dobra, węglem to i tak bym się nie przejmowała. Nie, dobra, nie zbieram tego. Węglem to i tak bym się nie przejmowała, bo zawsze możemy drewno przepalić. Żelazo, żelazo, żelazo. Największym moim flexem w tym momencie jest żelazo. Bo wcale go tam dużo nie zostało, chyba 12 tylko. No oczywiście diamenty, ale chustwie na jakim poziomie teraz szukać tych diamentów. Minus 12. Dobra, wiecie co, bo i tak nie mam innego pomysłu, co w tym momencie zrobić. Zacznijmy się po prostu może gdzieś kopać. Skoro jest tu niebieskie, to może będzie też i innego koloru coś ładnego. Gorzej jak będę się kopać do góry i mi braknie wszystkiego, albo wykopię się w domku. <laughs> No to by było fajne. Oczywiście ciemno jak w... Ale trzeba oszczędzać, pamiętajcie, trzeba oszczędzać. Nieco kawałek. Tylko teraz co jakiś dłuższy kawałek się stawia pochodnia, to już nie te czasy. Nic nie słyszę. Bez sensu. Musimy się cofnąć.
Dobra, jeden stone'owy rozwalony. I tak muszę je zjechać do końca, więc... Dobra. Słyszałam jakiś dziwny dźwięk. To bardzo dziwny dźwięk. Ekstra! Brawo, dziołcha. To było piękne. <laughs> Dobra, tam widzę. Tutaj widzę żelazo. Już sobie do niego idziemy. Widziałam też, widzę wyżej gdzieś węgiel. Słyszę pająki. Fajnie. Nie, to jest złoto. Kurde. No dobra, golden apple, nie? No, dobra, tam impreza. Szkielet. Pająk. Byle żeby nie zachciało mi się jeździć na sobie. <laughs> Dobra, gdzie jest węgiel? Tam jest węgiel. Oświetlić to dobra. Zabiorę najwyżej. A całkiem spora ruda.
Dawać, dawać. Węgiel to dawać. O, 25 minut czaję. Jeszcze sobie zbierzmy ten węgiel. Szkoda go tak zostawiać. Dobra, tam mamy szlak nieodkryty. Tam bardzo chętnie się dalej udam. Tylko nie widzę. Ale tymczasem zróbmy sobie bezpieczne miejsce na co? Na to, żeby sobie przeczekać i zrobić porządek w ekwipunku. Dobrze, tego nie potrzebuję. Cobblestone na połowę. To do wywalenia. Dobra, tego więcej nie zbieram. To też do wywalenia, to też do wywalenia. W ogóle Rotten Flesh można zostawić, ale jak będzie brakować miejsca, to też do wywalenia. Dwie strzały. W sumie ten stonowy też można by było wywalić, ale on sam się niedługo zniszczy, także spoko. 26. Dobra. Zamykamy, jesteśmy gotowi. Dobra, to na dzisiaj będzie to tyle. W następnym odcinku będziemy dalej eksplorować te nieznane ziemię. Także trzymajcie się. Do następnego i cześć.